Dzień dobry, Zabrze. Właśnie zakończyła się kolejna sesja Rady Miasta. Zajmowaliśmy się dzisiaj między innymi zmianami w budżecie miasta, zmianami w wieloletniej prognozie finansowej. Przyjęliśmy osłonowy program dla zabrzańskich seniorów, ale również zabrzańską kartę mieszkańca. Mam nadzieję, że akurat ta karta będzie rozwijała się cyklicznie nie tylko z udziałem mieszkańców naszego miasta, ale przede wszystkim z udziałem przedsiębiorców, którzy funkcjonują w naszym mieście. I mam nadzieję, że właśnie tak się stanie i bardzo Was do tego zachęcam. Oprócz tego pytałam, ponieważ nie było pani prezydent Mańki Szulik, pana wiceprezydenta Krzysztofa Lewandowskiego o to, co dalej z koksownikiem. Pytałam o to, czy na pewno zabezpieczone są środki na budowę czwartej trybuny, w związku z tym, że ostatnio pojawiły się doniesienia medialne, z których wynika, że jeszcze niedawny pan minister Bortniczuk, mimo tego, że wcześniej obiecywał, nie zabezpieczył środków między innymi na budowę naszej czwartej trybuny. Pytałam również o to, ilu turystów odwiedza Muzeum Górnictwa Węglowego w naszym mieście i czy ci turyści zostawiają pieniądze u lokalnych przedsiębiorców. Zresztą sami posłuchajcie, o co pytałam pana wiceprezydenta i jakie uzyskałam odpowiedzi.
Pierwsze chciałabym poprosić pana skarbnika o informację, ile będzie nas kosztowało odtworzenie tego obiektu koksownika do stanu, że tak powiem, sprzed tej katastrofy, która miała miejsce. Po drugie mam pytanie do pana prezydenta Lewandowskiego, ponieważ niedawno ukazał się taki materiał prasowy, z którego wynika, że na budowę czwartej trybuny środki obiecał ówczesny pan minister Bortniczuk. W tej chwili pan minister Nitras twierdzi, że nie ma w ministerstwie żadnych dokumentów, które potwierdzałyby zabezpieczenie środków na ten cel, więc chciałabym się zapytać, czy w związku z tym będzie się to wiązało z zaciągnięciem przez nasze miasto jakichś dodatkowych zobowiązań finansowych. Chciałabym również zapytać pana dyrektora o mm, tą ilość turystów, która była wskazana w tej prezentacji, to znaczy, czy ta ilość turystów została obliczona na podstawie biletów, czy na podstawie liczby osób, które odwiedziły muzeum. Chciałabym też zapytać o to, czy ktoś analizował z Państwa, czy turyści po tym, jak odwiedzają muzeum, zostają rzeczywiście w Zabrzu, czy były prowadzone jakieś rozmowy w ramach na przykład Rady Gospodarczej, która działa przy prezydencie, czy lokalni przedsiębiorcy korzystają z tego, że ci turyści zostają w naszym mieście, bo liczba rzeczywiście, którą przedstawił pan dyrektor, jest imponująca. I mam też pytanie do pana prezydenta, ponieważ ja bardzo się cieszę i oczywiście bardzo dziękuję panu dyrektorowi za tą prezentację. Mam nadzieję, że pan prezydent zgodzi się na to, żeby pozostałe spółki również pojawiły się na sesji Rady Miasta jeszcze przed zakończeniem kadencji z podobną prezentacją, ponieważ do tej pory praktyką było to, że nawet jeżeli prezesi byli na sali posiedzeń w trakcie sesji Rady Miasta, to nie mogli zabierać głosu. Rozumiem, że to jest tak, że głos mogą zabierać wyłącznie ci dyrektorzy, którzy są dla państwa w pewien sposób komfortowi i wygodni. Natomiast życzyłabym sobie, żeby pojawili się również prezesi tych spółek, które mają problemy finansowe, tak żeby opisali nam, jak wygląda sytuacja właśnie w tych spółkach i o to proszę.
I ostatnia sprawa to te misie, o, które, o których wspominała pani radna Urszula Potyka, ponieważ za każdym razem, kiedy wnioskujemy o to, żeby przeznaczać pieniądze na cele, które naszym zdaniem są istotne dla mieszkańców, słyszymy, że nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy, nie ma ich skąd przesunąć, absolutnie to jest wykluczone, nie można przesuwać środków, wszystko jest dopięte właściwie na ostatni guzik, a tymczasem okazuje się, że nikt ani z Komisją Kultury nie dyskutował na temat tych postaci, które mają się w mieście pojawić. Jak rozumiem, z mieszkańcami również nikt nie rozmawiał, z Radą Miasta również nikt nie rozmawiał, więc chciałabym zapytać o to, jakie są to koszty i skąd, dokładnie z którego działu w budżecie miasta te środki zostały wyasygnowane, bo być może to jest miejsce, do którego należy zaglądać po to, żeby znaleźć środki na przykład na cele, które dla mieszkańców są moim zdaniem bardziej potrzebne, ponieważ skoro ten cel nie został z nimi w żaden sposób skonsultowany, no to trudno mówić o tym, że to jest coś innego niż widzimisię obecnych władz miasta, co dla mnie jest osobiście skandaliczne, że tuż przed końcem kadencji decydujecie się państwo na taki krok i na taki wydatek, nie ustalając tego kolejny raz z mieszkańcami. Dziękuję.
Pani Agnieszka Rupniewska pytała o koksownika. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że boisko w tej chwili jest użytkowane, jest wykonane zgodnie ze sztuką budowlaną. Jest to jedna z najnowocześniejszych płyt ze sztuczną nawierzchnią, która w tej chwili znajduje się w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o balon, no to oczywiście będziemy się procesować. Z ekspertyz, które otrzymaliśmy, wynika, że balon został wykonany niezgodnie z zamówieniem i z projektem, więc tą sprawę będziemy musieli wyjaśnić, a jak Państwo wiecie, w budżecie na ten rok na odtworzenie tego balonu mamy zapisaną kwotę. Jaka ona będzie ostateczna, no będziemy mogli wiedzieć po ewentualnym postępowaniu przetargowym. Pani radna Rupniewska pytała także o czwartą trybunę Górnika Zabrze. Przypomnę, że na scenie Domu Muzyki i Tańca w imieniu ówczesnego ministra z Platformy Obywatelskiej, pana Drzewieckiego, padła deklaracja, że koszty budowy stadionu zostaną pokryte przez rząd Rzeczpospolitej Polskiej w połowie. No czas mijał, czas mijał, nie doczekaliśmy się. Podobną deklarację złożył pan premier Morawiecki. Przygotowaliśmy stosowne dokumenty. Złożyliśmy w ministerstwie odpowiednie wnioski. No w tej chwili płyną do nas niepokojące informacje od pana ministra Nitrasa, aczkolwiek żadnej oficjalnej informacji. Biorąc pod uwagę praktykę ludzi związanych z Platformą Obywatelską, no należy się spodziewać, że tych pieniędzy ostatecznie miasto Zabrze nie otrzyma. Natomiast całe szczęście sobie z tym trudnym problemem poradziliśmy. Środki na budowę czwartej trybuny są zabezpieczone. Czwarta trybuna, niezależnie od zaangażowania kolegów pani radnej Rupniewskiej, na pewno powstanie. Jeśli byśmy otrzymali pieniądze budżetowe, no to oczywiście będziemy mogli wykonać wiele dodatkowych prac budowlanych, między innymi wykonać na przykład nowe dodatkowe szatnie na stadionie Górnika Zabrze czy nowe biura. Jeśli tych pieniędzy nie otrzymamy, no wówczas będzie wykonana tylko sama trybuna, także kibice będą mogli z tego skończonego stadionu korzystać.